Hej, cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Krysku Gaming i dzisiaj będziemy grać różne domowe gry na Roblox. Co to jest? Hmm. Szybki jak Mickey Mouse. Wydaje mi się, że to będzie gra mojego życia. Oczy pomocy. Słuchajcie tych dźwięków. O nie! A! Co? To jest osioł! Bij anime. Chodź, chodź. Nie. Tak, idź tam. No. A! Tu, to żyje. To coś, co tu się dzieje? Patrzcie, co znalazłem w backroomsach. O, a co to? Czyżby to jakaś plama? To na tyle dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie o łapce w górze, a osoby, które są nowe, zalecam zostawieniu subskrypcji.